Cześć, tu wojownicy M. Zagramy sobie dzisiaj w Minecrafta.
Minecrafta. Muszę przybliżyć.
To się oddal. Dobra, dzisiaj mam w planach, żebyśmy zbudowali tu jakiś ogródek czy coś takiego. Nie chuchaj.
Śmieję się.
To się nie śmie.
A ja mam w planach.
No ja chcę jakieś zboże czy coś takiego.
Nie ma trawy.
Jest trawa. O, jedno. Jest! Mamy!
Brawo.
Jedno.
Tam są.
Dobra, te kwiatuszki zwiniemy. Pochodnie też. Dobra, najpierw musimy zrobić jakieś bajorko na wodę. Dobra, łopata jest potrzebna. Wiadro weźmiemy. A, jeszcze y, trochę tu tak jakby, no takie coś wstawiłem. I tam takie dwie cegły, żeby było, po prostu żeby było ładniej wyglądowo. Dobra. Czekamy na cegły. Aha, drewno. Może baldachim jeszcze taki zrobimy. Baldachim. Albo nie. Jak to wygląda? A, tutaj jeszcze miałem zrobić y, te pół, y, półpłytki jeszcze. Według mnie to wygląda jak oczy, a tu taki czoło jakby. Dobra. No ile? dziewiętnaście. Dobra, pięć mamy. Kilka płotków zrobimy. osiem. Dobra, czekamy na te wszystkie rzeczy. sześć.
Aha, jeszcze ten. Kwiatuszki. Motykę mamy? Motyka. Nie ma motyki. Dobra, motykę sobie stworzymy szybko. Tak jakby bajorko zrobimy. Tutaj sobie postawimy tak, żebyśmy nie spadli. Zalejemy to wodą. No już wszędzie zatkane. Jeszcze tam. Dobra, położymy tu liścia, liścia, grzybki, kwiatki. To trochę trzciny. Grzybie, czemu nie chcesz stanąć? Co, coś z tobą jest nie tak? Dobra. Teraz cegły. Ile to jest? Aha, dobra. Raz, dwa. Dobra, wyszło nie tak, ale to kilofem niszczymy i postawimy jest dobrze. Na górze jest kilof.
O, teraz dobrze będzie. Potrzebujemy więcej, więcej. Więcej cegły, dawaj mi cegłę. Tylko cztery. Potrzebuję więcej. Potrzebujemy zdecydowanie więcej. O, to mamy kilka desek. Kilka deseczek wrzucimy, by się przypaliło. Wodę trzeba zlikwidować. Tam dziura już jest. No dawaj, skocz tu. No, skoczył jakoś. Gdzie są te cegłówki?
Siema, przyszłem.
Przyszedłem, jeśli już.
Przyszedłem, powiedziałem.
Gdzieś przyszłem.
No i co ty tu robisz?
Bawię się. No ile te cegły, no.
Dobra, jak chcecie czegoś się przytrafi, to czasem dokończymy to bajorko. Tu nie powinno nic się spełnić. A, mączkę kostną. Jest mączka.
W magazynie.
Chyba się zorientowałem, że w magazynie jest.
To nie tutaj. Tutaj się mączka. A po co ci?
Dobra. Teraz będziemy się przespać. Żarcie! Dawać mi żarcie. Ja chcę mniam mniam. Czy ten śnieg się do nas zbliża? Nie, chyba stoi w miejscu. Zobaczcie, jakie pustkowie śniegu. A tam dżungla, a tu są góry.
Z każdej strony po jednym. To tam może.
Czemu się nie... Przy grzybek postawia? Czemu tam nie chce się grzybek postawić? No pa.
No bo nie, bo nie można na tym. Trzyma na drewnie.
A na czym? Piasek jakiś jest? No. No przydałby się chociaż jeden. Musimy iść po piasek.
A jak nie to właśnie to piasek. A jak nie to piasek. Zginiesz. Tak, nie.
Czemu? Przecież to tylko jest tak nisko, czemu ja nie zginąłem? O, żelazo.
Fajnie. No to weź. Ric Flair. To nie będzie już.
Ratujcie mnie. Zostałem wypchnięty przez prądy morskie.
Ginę co zginie.
Pożywienia nie mam.
Może nie?
Tak, pożywienia.
I ciągle tą górą tak.
Sorry.
No, no. <clears throat> Przepraszam bardzo, jestem chory.
Idę się posilić. Pa. Nie starczyło mi. Potrzebuję... Jeden! Jedno mięsko, jedno! Ratujcie. Albo zdechnę. Będzie lepiej.
A co jak zeszlisz, to wtedy od nowa coś.
No jak zdechnę, to się tu pojawię pełne życie, będę miał i co?
No, no to weź to schowaj.
Na razie jak będę miał pół serduszka, albo jak będę zdychał, to już schowam szybko. Na szczęście teraz się nie psuje, jak się wdepnie. Dobra. Potrzebujemy jeszcze, żeby nie spaść stąd. No. Płotkami to obstawimy.
Właśnie to chciałem ci powiedzieć.
No, chyba za dużo będzie. Jeszcze chyba za dużo. czterdzieści osiem. trzydzieści dwa.
Właśnie, na szesnaście.
To trochę trzeba usunąć. Przez to można wypaść. Do góry. Jedno. Też do góry. Da się wypaść. Tu są drabineczki. A, jeszcze z tej strony jest. Może z tej strony jakieś poletko zrobimy.
Mi to wygląda jak schody.
Zostawi nam. Nie wiem, ta góra jakaś dziwna jest.
No po co na niej mieszkasz?
No jest fajnie.
Mieszka, mieszka już bez dachu. Już bez y, dachu.
Będę mieszkał bez domu. Dobra, z tej strony na razie nic nie robimy. To zostawimy w spokoju.
Co?
W sumie. O, już. Tylko chowamy. I czekamy na śmierć. Albo wyskoczymy.
Hopa! Hopa. Levela straciłem, aha, muszę iść po level teraz. Mogłem tu zostać. Dobra, tam trzeci level to szybko odrobimy.
Nie idź weź.
Nie.
To mój... Ja to byłem trzy.
A ja miałem ósmy i zginąłem. Creeper mi wysadził.
Kiedy?
Nie pamiętasz?
Tutaj?
Jak zbierałem surowce.
Nie, bo jeszcze nic nie było.
No nie, tylko stałeś obok mnie i się śmiałeś. No. Ty.
A ty?
Uspokój się.
Pytaj.
Uspokój się, dziecko.
A ty dzisiaj?
Dziecko.
Starszy.
Dziecko, ile masz lat?
czterdzieści.
O, czterdzieści, jakiś staruch.
Żartuję, dwadzieścia.
Pa, dwadzieścia, jeszcze gorsze.
Albo zero.
O, zero! Widzicie? Noworodek się trafił. Po co w ogóle ja to robię?
Nie wiem, zapytaj się samego siebie. Zapytaj się własnego siebie.
Uspokój siebie. Że kumasz to.
Uspokój się.
jedenaście. Cicho siedź! Tylko się drzesz. Tylko drzesz tą japę i drzesz.
Jestem mądrzejszy.
Tam mądrzejszy. Główny jesteś.
Zostaw piątki
Przymknij się.
Co ty robisz? To miał, grzyb, miały być grzybki. Nie pomory.
Układam gdzie popadnie, żeby było ładnie.
Ja tego rozdupcyłaś.
No da się go postawić to tu. A, zalewa nas. Pochodnia spadła! Patrzcie. Pochodnie mi zmyło. E, drabinki zmyło.
Sam.
Pochodnie mi zmywa.
Sam jest.
Mamy potop. Ocelota. Ocelota zmywa.
Ej, co?
Ocelot pływa w wodzie. O, patrzcie, jeszcze tam spływa.
Co ty żeś zrobił? W ogóle rozdupcyłaś.
Spada tam woda.
Bo już te, już...
Dobra. Hopa. Już wiem jeszcze, jak można urozmaicić to coś.
Lepiej już nic nie ruszaj.
Cicho.
Bo znowu zalejesz, no.
A pójdziemy na jakąś walkę. O, glina. To tak się...
Urozmaicam ogródek. Patrzcie, jak tak się wchodzi, to ciu, nie podoba mi się. No, od razu lepiej.
Tak, teraz to yy, wykopię, że wtedy to wyjdzie ci glina.
Nie zrozumiałem nic, co powiedziałaś.
Kiedy to wykopiesz, to wyjdzie ci glina.
Z tyłka?
Nie, skąd?
Zewsząd?
I za chwilę przy, uda, nie udawaj głupiego. Za chwilę znowu glina.
Nie udawaj zgniłego.
Weź już.
Weź się uspokój.
Ty też.
Gadasz niepoprawnie.
Jestem lepszy.
Jesteś młodszy.
Lepszy.
I siedź cicho. Dobra, tu by trzeba było obniżyć jakość. Trzeba było obniżyć jakość. To byłoby tak tu brzydko. Dobra, robimy tak. No co? To fajnie wygląda. Kopnąć cię?
Nie. Zobacz.
Ty ściągasz internet.
Internet.
Tak ci powiem.
Bez anteny.
Internet.
Bo nie jesteśmy na dworze.
Internet, wchodź tutaj. O, od razu lepiej.
On cię, on cię internetem bawi.
Działa bynajmniej teraz. O, jestem z powrotem. Siu, siu. Teraz wpadnę tam. Będzie dupa, bo nie mam przy sobie łopaty. Znaczy kilofu. Hop. Teraz jakiś baldachim mi się przydał.
Król z gatunku.
Co?
O, ale masz to.
Dobra. Ogródek, patrzcie, bam. Bam.
Walij głową w szybę.
Jakieś bajorko. Hopa. I na gwiazdy sobie popatrz. Kupa filmów i ser. W ogóle jakieś potwory tu są?
Nie.
Jest na normalnym. Czemu potworków nie ma?
Bo na trudnym zawsze dużo jest.
Na easy dużo jest. Oszuście.
To graj na easy. A easy to jest... Nie.
Dobra.
S A easy i D.
Jakby zrobić?
D Ezie. Ezie.
Właśnie nie mam pomysłu, zgadza się. Jest to to drugie drewno? Nie ma. Zgubiłem się o tutaj.
Tu potrzebuję kilka tego zwykłego drewna.
Trzy, trzy, cztery. Wąsów masz?
Co mam? Wąsy? Dobra. W ogóle po co ja to, co ja robię?
Ludzie.
Przymknij się. Wiecie, że ten młodszy cały czas mówi: siema ludzie, tu Antek, tu Minecraft. Wiecie, zróbcie mu coś, bo ja nie, nie wytrzymam z nim.
Tak?
Co tam gadasz?
Co ty robisz?
Bawię się. Siema ludzie, tu Antek, tu Minecraft.
Teraz on mówi, bo on go lubi bardzo mocno.
Uj. Nawet nie znam tego gościa.
<laughs> Ja też nie znam.
O. Uj. Potrzebuję water. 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 O, to jest water. Musimy zarypać water. Water? Water.
Nalej.
To se nalej. Jakie gówno.
Ale X.
Zrąbane jakieś. Dobra. Rozdupcymy bajorko. Patrzcie, bajorko się samo naprawiło.
O.
Aha. Ale kicha. No patrzcie, samo się naprawia bajorko. Czego takiego jeszcze nie było. <laughs> Bajorko się samo naprawia. Dobra, to mamy taką prowizoryczną studnię, do której można łatwo wpaść. Dlatego yy, dla potrzeby tego, tego gościa obok mnie, zaklebluję to, żeby nie wpadł.
Wpadnę. No to my chyba zakończymy.
Jeszcze nie skończyłem. Więc mam zakończać. Pimpuś, uspokój się. Tu klik, tu klik, tu klik, tu klik, klik, klik.
No to kliknij.
Tu klik, tu, klik, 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 klik.
Kliknij. I tak wpadnę. Wpadaj. Lub. Zrób lub do wody.
Klik.
Ej!
Klik, klik.
Fajnie muszę być dachu, zobacz, a to jest.
Klik. Kicha. Klik.
Kik.
Kliknij mi tu. No, jakie dzisiek.
Kik, kik.
No, jeszcze miałem sobie kilof. Są jakaś porażka.
A kilof jest niepotrzebny, a kilof nie może być.
To się zbiera kilofem czy siekierą?
Siekierą.
No, siekierę też mam.
Przynajmniej już coś na tym się zbiera. O tak!
Padł jeden schodek. Klik, klik, klik. Jak tu kliknę, to zaraz będzie dupa. No, mówiłem.
Dupa będzie. Będzie dupa cię.
No, jakie walnięte schody. Ale kicha.
Ja cię kręcę.
No, potrzebuję jeszcze trzy schodki, no. Nie, cztery! Muszę lądować. Czego się chichrasz? No. Kicha. Teraz nie wpadnij tam, błagam. Błagam. My. Nie! Nie, zostałeś.
Tu nawet... O. Co?
Ale kicha z tymi schodami. Ludzie, co za głupie schody. Z tym pierwszym jakoś było łatwiej. Klik! Klik! O, klik. Udało się. No.
Nie w tą stronę.
Jak wam się podoba? Będzie dziura w dachu, jakby co.
No właśnie, teraz patrz, chodzę tam i spadam tu.
A po co masz tu wchodzić?
I tak, i tak.
Po co masz tu wchodzić? To jest pod pytanie.
Ja tu zrobię schody.
Jakie schody?
Oto jest pytanie. Żeby tam wejść. I wtedy każdy, <laughs> kto tu zagra zatem, to wpadnie tam.
Dobra, nie, to trzeba zablokować, bo to z tego wody nie bierzemy. Bierzemy tylko z takich, z takich bajorki.
No to jest bajor, aż zobacz.
Bajorko.
Aż wylało się pod tym. Ej, zobacz, czy Ej, zobacz, czy się wylało.
Dobra, co mam zrobić? Płotki.
Rozdupcę te płotki.
Tylko mi to rozdupcę płotki, to cię kopnę. Będziesz kopnięty. Co tam glindzisz? Ludziom bluźni.
No nie gówno. On właśnie bluźni, ten, który ciągle gada, on bluźni. Au. Nie będę to żebra.
Sześć.
Sześć. Sześć.
Ścian. Wiesz, jak wygląda sześcian?
Tak jak teraz.
Nie, bo jesteś w drugiej klasie, ha, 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 ha.
Gimnazjum.
Ta, w drugiej gimnazjum. Wiecie, on oszukuje ze swoim wiekiem. I teraz mnie... Co? Internet chciał zrzucić. Poszedł sobie.
Dobra, tutaj, tu, tu, tu. Dobra. I na tym kończymy odcinek. No to cześć.